Niespodziewany świat mediów społecznościowych wciąga w wir fascynujących historii, a w jednym z takich wydarzeń wystąpiła wnuczka byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych, Kai Madison Trump. Jej wystąpienie na popularnym TikToku, które zdobyło serca internautów, to nie tylko zgrabna sprzedaż, ale i kawałek osobistego życia politycznej elity. W filmie, który szybko stał się wiralowy, młoda Trump obsługuje klientów w słynnej kawiarni Dunkin' Donuts. Sytuacja rozgrywa się na tle kas nocnych, gdzie z entuzjazmem nabija zamówienia, co wywołało falę pozytywnych reakcji w sieci. Takie wystąpienia, szczególnie od osoby blisko związanej z polityką, zazwyczaj przyciągają uwagę i podnoszą zainteresowanie tematami związanymi z rodzinnymi powiązaniami. Na początku drugiego miesiąca roku dwa tysiące dwudziestego piątego Donald Trump ponownie został zaprzysiężony na urząd prezydenta. Od tego wydarzenia Kai Madison Trump stała się częstym bywalcem mediów, nie tylko z powodu swojego nazwiska, ale przede wszystkim dzięki własnym poczynaniom. Jej dynamiczna osobowość oraz kontrowersyjne tematy, które porusza w swoich nagraniach, nie pozwalają na odwrócenie wzroku od jej profilu, małego okienka do życia wnuczki prezydenta. Wspomniane nagranie na TikToku, w którym osiemnastoletnia Kai wciela się w pracownicę drive-thru, zdobyło w krótkim czasie przeszło tysiąc pięćset tysięcy wyświetleń. Każde jej działanie jest skrupulatnie analizowane, a strój, który nosi, jest odzwierciedleniem kolorystyki marki. W jej przypadku dowcipne i kreatywne podejście do promocji daje jej nie tylko popularność, ale odnajdują w nim swoje odbicie także działy marketingu. W dodatku Kai Madison postanowiła przeprowadzić test smakowy, oceniając produkty najpopularniejszej kawiarni. Jej pojawienie się w takim kontekście ukazuje nie tylko osobistą markę, ale również możliwość łączenia tradycyjnych aspektów rodzinnych z nowoczesnym podejściem do marketingu. Ale Kai to nie tylko wnuczka Donalda Trumpa. Jest także córką Donalda Trumpa juniora, a jej młody wiek nie przeszkadza jej w budowaniu silnej obecności w social media. Na TikToku, platformie, gdzie młodsze pokolenia spędzają dużo czasu, prowadzi profil, który zyskuje na popularności. Na Instagramie jej konto również przyciąga uwagę, posiada tam ponad milion siedemset tysięcy obserwatorów, z którymi dzieli się codziennością. Czynnikiem, który dodatkowo nadaje jej wyjątkowość, jest pasja do golfa, co z pewnością dodaje kolorytu jej publicznemu wizerunkowi. Można śmiało założyć, że w przyszłości będzie łączyła różnorodne pasje, pokazując luksusowy styl życia, który w ostatnich latach staje się tak powszechny wśród młodego pokolenia influencerów. Tak więc, historia Kai Madison Trump ujawnia nam nie tylko życie wnuczki byłego prezydenta, ale także wpływ młodych ludzi w mediach społecznościowych na kulturę, politykę i marketing, tworząc nową erę w kontaktach między politykami a społeczeństwem.